W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Duch pokoju. Duchu Święty, Ty wyrażasz głęboką zgodność Ojca i Syna i jesteś w swojej osobie Bożym pokojem. Przyjdź i podziel się z nami tym dogłębnym pokojem, zaprowadzając harmonię między nami a Chrystusem i Ojcem. Przyjdź i daj nam zasmakować pokoju wewnętrznego, płynącego ze zgody naszego bytu z Bogiem, a przez to także zgody z nami samymi. Spraw, byśmy szukali tego pokoju przez takie postępowanie, które stara się podobać Bogu we wszystkim. Wyzwól nas od niepokojów i lęków, które dręcząc nas, przeszkadzałyby nam miłować Boga z całego serca. Niech pewność o Bożej dla nas dobroci i całkowite zaufanie troskliwości Ojca pomoże nam przezwyciężyć wszelką niespokojną troskę o przyszłość i żyć w ciągłym pokoju. Niech pokój naszej zgody z Bogiem pomaga nam zachować pokój zgody ze wszystkimi, którzy nas otaczają. Ty, który rozsiewasz pokój, uczyń nas sprawcami i nosicielami pokoju, ludźmi pojednania o sercach wielkodusznych we wszystkich dziełach miłości. Daj, byśmy szli za wszystkimi natchnieniami, którymi Ty sam chcesz nas prowadzić drogą pokoju, pokoju naszego sumienia, pokoju z bliźnimi, pokoju powszechnego. Zbuduj w nas królestwo pokoju, prawdziwy znak Królestwa Chrystusowego.